Witam Was w pierwszym odcinku z Shakes and Fidget. W tym odcinku zagramy na S10 i na S28. To tak, to jest moja postać na S10. Takie słabe rzeczy, dobre statystyki. Tak, to są moje rzeczy. Jak coś, to piszcie mi, co nagrywać. Na przykład z Minecrafta, co mogę nagrać. To tak, to jest moja postać. Tak, to są moje lochy. 5 zaliczonych. I 9 na 10, 7 na 10 i 2 na 10. Na tym koncie nie możemy tak za bardzo nic robić, bo mam wartę. Zaatakuję sobie. Dobrze, wygrałem. Tak, no to przechodzimy na konto na S28. Tutaj. Jeszcze na S10 to jest moja gildia, to na S28. Tak, przed chwilą to łączyłem do gildii o 16:17, a jest to nagrywane o godzinie 16:26. No to tak, to jest przywódca. Na razie mały level. W tym odcinku może nabiję ten szósty poziom. Na razie zobaczę, w której jestem sali chwały. Jestem 28 089, a pierwszy jest. No to tak, zobaczmy na niego. Ja się nie dziwię, jak on ma takiego. Dobre statystyki. Tak. Wszystko ma oprócz tego. Zręczność plus 25. Eliksir życia. No to tak, misja już się skończyła, to może ją weźmiemy. Jak zawsze wygraliśmy. Teraz bierzemy kolejną. No to tak. Zobaczymy sobie. Wezmę sobie miksturę. Zobaczymy, jakie mam, czy mam jakieś dobre różdżki. To jest słabe. To też. Jakby coś na inteligencję trafił. O, to jest dobre, to sobie na to pozbieramy. Wyjdziemy na S10.
Tak, zbrojownia, to już chyba pokazywałem. To też. I to tak, nie ma co do roboty na tym koncie. Na tym też to może wejdziemy na mojego kolegi konto, co właśnie na nim gramy. Nick Magnomek 123321. Taki trochę zwalony nick, ale może być. To tak, zaatakujemy sobie na tym koncie lochy. To tak. Tak, on 12, ja 12, on 10 go zjechać nie mogę. Opowiedzcie mi przez to. Przecież on ma z inteligencją. A, bo chyba z inteligencją więcej się bije. To musimy poszukać rzeczy. O, to fajne. Za ile? 53, nie. To weźmiemy sobie na arenie, zaatakujemy kogoś. Zaatakujemy level 12. Wygraliśmy pięknie i już możemy to sobie kupić. To było o to, tak to. To tak, już mam lepsze statystyki. I z nim powinienem powoli wygrywać. No tak, trochę. Ale musimy sobie ulepszyć szczęście. Tak, a nie mamy kasy, to tak, dobrze. Stajnia. Ja nie mam tego kupionego. Sobie kupię zaraz krowy. To na tym koncie nie mam gildii. Zobaczymy na S28. Jeszcze 3 minutki. Za 3 minutki będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że odcinki Wam się będą podobać. Mam nadzieję. <laughs> To jest 28, napiszemy elo. Piszemy elo, nagrywam. Ciekawe, co odpiszę.
No to tak. Za ile tu będzie? Tu w ogóle nie ustawiłem. Postaram się w następnym odcinku już na tamtym koncie, na tym moim głównym, czyli Rockwen na S10. Nie to hasło. Na tym koncie postaram już mieć, no, lochy pokonane. Czekajcie, chyba tu muszę sobie zmienić. Które już to mam? 7, 10 to ja jeszcze nie zmieniłem. Teraz sobie akurat zmienię. Akurat. Ups, ups, ups. 7, 10. Dobra, już jest wszystko dobrze. Postaram się mieć to 8, bo już go powoli jadę. Tak, odcinki będą gdzieś tak do 10 minut. To za 2 minuty się kończy, to może wejdziemy. Nie wiem, gdzie możemy wejść. Na jego konto. Tajne hasło. Pisałem. Już grzybki. Ustawimy, popatrzymy. To wyjdzie, weźmiemy to. Wejdziemy w gildię, zgłosimy się do ataku. Zobaczymy zbrojownię. To musimy to wziąć. Daje siłę. To dobre jest. Weźmiemy to. Nie ma miksturek. Kupimy to. Zmarnujemy może jednego grzybka, może się nie obrazi. Jeszcze jednego. Nic nie ma. Weźmiemy to. Kupimy. O, XXL na siłę. To fajnie. Fajnie się zapowiada. A druga?
To fajnie. No to tak, wylogujemy się. Albo nie, weźmiemy to. Zobaczę, ile już odcinek trwa. 9 minut, no to tak, zaatakuję lochy i już będę kończyć. Pokonałem, to fajnie, no to tak. To na koniec się fajnie zapowiedział, no to pa. Zaraz będę mówił. No to tak. Cześć, narka i pa. Widzimy się w następnym odcinku.